Atencjon!
Dex i DSP, 100 złotych. Dla pani Moniki. Nie jesteśmy hejtetami. Nie zgadzamy z Marcinem, ale pomoc zawsze ponad podziałami. Na brodzik.
Dziękuję, dziękuję, Dex, dziękuję. Masz od swoich ulubieńców, Moniko. <laughs>
Dziękuję bardzo.
Masz pomoc.
Dziękuję.
No, no, także okej, no.
Słyszę właśnie. Dziękuję.
Dobra, no, dobra. Jakby tu powiedzieć, ja też się z nimi nie zgadzam, nie lubię ich, bo tak nie musiało być, tak nie musiało do tego dojść, że w jakiś sposób się poróżniliśmy, a mogliśmy się nie poróżnić, zawsze mogliśmy wspólnie razem działać, zawsze mogliśmy działać i ja uważam, że było to możliwe. Ale jeżeli oni wybrali już taką drogę, no to okej. Ja, przepraszam, ja pomogę tak jak mogę, pomogę tak jak obiecałem, tak jak chciałem to zorganizować, tak to zorganizuję. I tyle po prostu.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Jeden miesiąc Monika się przemęczy jeszcze, drugi miesiąc przyjdą wpłaty. Ja mówię o swoich wpłatach.